Z tej strony jeden z byłych adminów grupy Pudłownicy TheUnboxall. Jak pewnie wiecie, grupa została zrajdowana. Chciałbym wam to wyjaśnić, gdyż jeden z rajderów napisał do mnie i wszystko mi wyjaśnił. Rajd zaczął się punktualnie o 2 w nocy 4 stycznia. Na początku brało w nim udział mniej niż 10 osób. W tym niestety jeden z adminów. Nie wiadomo, który admin się sprzedał. Do około godziny trzeciej wklejali obrazki tak zwane cenzo, czyli zwłoki, papież i tak dalej. Po trzeciej jeden z rajdowców, można powiedzieć, zdradził resztę i chciał przejąć grupę. Przypomnijmy, że pierwotnie grupa miała zostać zdjęta. Ale niestety nie udało mu się i do samego rana wrzucali już wcześniej omawiane cenzo. Paweł, czyli TheUnboxall, o 7 rano wszedł na grupę i jak mówi usunął około 2000 postów. Niestety grupy nie udało się uratować. Teraz przejdźmy do tego, kto to zrobił. Nie było to ani Mems Marines, ani Karachan, ani hajsownicy, nie byli to też beczkownicy. W takim razie kto to był? Jednym z dowodzących rajdem prawdopodobnie była osoba kryjąca się pod pseudonimem OS. A zwykli rajdersi byli z grupy Jan Paweł II Żyje. Mała grupka licząca 1000 członków. W rajdzie swoje palce maczała również strona wykop.pl. Jakie mogły być przyczyny tego rajdu? Jeden z rajdujących udzielił wywiadu stronie freshtube.xys, powiedział, że przyczyną znajdowali ją, ponieważ, cytuję, wadziła rakiem, powoli robili się nowi hajsownicy, poza tym zniszczyć grupę wielkości miasta to dla nas dobra zabawa. Jak widzimy, chodziło o zabawę. Są planowane kolejne rajdy. Osoby robiące rajd na pudłowników w najbliższym czasie nie mają zamiaru robić rajdu na kolejne grupki. Ale bardzo dużo grupek podchwyciło teraz temat rajdów, więc mogą takowe mieć miejsce. Zemsta pudłowników. Niestety grupka pudeł dała się zmanipulować adminowi grupy Sosnowiec 6.0, mówiąc, że to oni zrobili rajd. Pudła podchwyciły temat i zrobiły swój rajd. Na drugiej grupie wszyscy, którzy wiedzieli, że to fake, jak mówili, mieli niezłą B. Jakby tego było mało, pudłownicy zrobili drugi rajd na grupę prawdziwych mieszkańców Sosnowaca. Podsumowanie. Rajd był dobrze zaplanowany. Jak widać, robili go najlepsi z najlepszych. Na całe szczęście nie mają oni zamiaru w najbliższej przyszłości robić kolejnych rajdów. Celowo nie mówiłem nic o twarzy Unboxalla, chociaż też ją wklejali podczas rajdu, gdyż wiem, że jest to bardzo ważna kwestia dla Pawła i nie chcę jej poruszać.